Kolejnym krokiem jest wczytanie tych loginów i haseł do naszego formularza logowania, <clears throat> aby system też sprawdzał no, te niestandardowe loginy i hasła, by można się zalogować też innym użytkownikiem, a nie tylko administratorem, więc sobie zrobimy tester 2, 3, 2, 1, Jan Kowalski i też niech będzie standardowy. Ok, no i musimy po prostu sobie najpierw wczytać tą tablicę, więc zrobimy to tak, jak już robiliśmy wcześniej dla na przykład tutaj tych typów. Więc robimy sobie znowu publiczną zmienną tablica users full. Tak się będziemy ją nazywać. No i zrobimy sobie też po prostu Ctrl C, Ctrl V, skopiuję sobie nazwę, żeby standardowo wiedzieć, co chcę wczytywać. Tablica users full. No i tutaj wykorzystujemy, że musimy wejść w arkusz użytkowników, żeby móc z niego odczytać dane. Czyli teraz tak, admin panel, no i potrzebujemy wpisać po prostu zakresy. No i te zakresy będą od 9,58 do 31,61. W razie czego, jak będziemy potrzebowali więcej użytkowników, no to oprócz tego, że tu zwiększymy zakres, no to będziemy musieli no właściwie tylko i wyłącznie w tym miejscu zmienić nasze zakresy. No i jeszcze co chcę wczytać, klikam, no i sprawdźmy, czy działa. Tak na marginesie, ja miałem tutaj dwa tygodnie przerwy ze względu na tam inne obowiązki, więc troszkę jestem wybity, ale to nie szkodzi. Sobie poradzimy, po prostu niektóre rzeczy pewnie będę musiał sobie poprzypominać. Dobra, klikamy F5, no i zaraz sobie to sprawdzimy. Users full, mam tester, mam Jan Nowak, aha, tutaj coś z zakresem pomieszałem. No i tu dalej jest, tylko tutaj mam za dużo tych pustych komórek, 58, 61 miał być. Panel administratora, użytkownicy, może sobie to trochę oddalę. No i od 58 do 61, dobra. No więc się zgadza. No i teraz musimy to po prostu wykorzystać, czyli w naszym login formie wracamy do login formu. No i w momencie wczytywania tego formularza, check validation, nie mamy tego, jest tylko na login, sprawdzamy. No to sobie zrobimy, żeby podczas otwierania naszego formularza Na activate, na inicjalizację. Sobie po prostu wywołamy tą funkcję. Jeszcze nazwę zmiennej tablicy właściwie potrzebujemy, żeby po prostu nie musieć przeskakiwać. No i mam teraz tą tablicę z tymi danymi. No i teraz oprócz naszego administratora, czyli ja sobie muszę przypomnieć, gdzie to było sprawdzane. Klikamy przycisk login, jest check validation, jeśli jest false, to wychodzimy. Jeśli jest true, jeśli jest false, check login, aha, check login data jest false, to wpisane dane są nieprawidłowe i to też wychodzimy. Jeżeli wszystko jest w porządku, to mamy unload me, czyli wszystko się dzieje w tych funkcjach. Najpierw jest check validation, to chyba chodzi o to, żeby te dwa pola nie były puste. Tak, check validation nie może być puste, hasło nie może być puste, oba nie mogą być puste, czyli check login data. Wszystko tu jest w tej funkcji. Dobra, i musimy sobie prześledzić, ja muszę sobie prześledzić, bo nie pamiętam, co tutaj się działo. Działo się to, że wczytywałem do login text i password text wartości z okienek, które wpisał użytkownik i następnie w pierwszej kolejności porównałem, czy zgadza się to z naszym adminem i admin passwordem. Jeśli tak, to uzupełniałem dane no, administratora. No i wychodziłem z funkcji. Teraz jakby nie chcę wychodzić z funkcji. Na razie sobie to zakomentuję. Ja po prostu muszę sprawdzić warunek dim i as integer w pętli po naszej całej tablicy user full. No więc robimy pętlę for i. Pętla wczytana, tablica wczytana w ten sposób zaczyna się od 1. No i tu abound, ok. No i do po prostu ilości wierszy w tej tablicy możemy sobie to no właściwie sprawdzić. Ta tablica powinna być wczytana. 23, no i 31 minus 9 to by się musiało zgadzać. Możemy sobie tak zrobić 22, no ale plus 1 trzeba doliczyć, więc jest ok. <clears throat> No i tu znowu będziemy musieli sprawdzić login text i password text, ale chciałbym też sprawdzić to, żeby nazwa użytkownika i rola nie były puste, czyli w pierwszej kolejności sprawdzimy sobie taki warunek, że żadna, czyli i1 nie może być pusta, czyli jeżeli jest różne niż puste oraz No i sprawdzimy tak aż do czterech. Dwójka nie może być różna niż puste. Zrobimy złamanie linii, żebyśmy mogli to widzieć. Trójka nie może być różne niż puste. And czwórka nie może być różne niż puste. I przechodzimy dalej. To mamy pierwszy warunek. Zaraz poprawimy jakiś błąd, bo się świeci na czerwono. And, aha, tutaj brakuje and. I teraz jest OK. Czyli sprawdzamy, jeżeli żadne z tych pól nie jest puste, czyli wszystkie są uzupełnione, to dopiero przejdziemy do sprawdzenia tego warunku, który jest tutaj. Czyli jakby zagnieżdżam warunek w warunku. O, sobie skopiuję end if, to sobie tutaj usuniemy. OK, i te puste też sobie usuniemy. No i teraz mam jakby warunek w warunku, gdzie sprawdzam, czy login text to będzie nasz jakby login z tablicy, czyli pierwsza kolumna i password text będzie druga kolumna. No i jeżeli znajdziemy, że to jest puste, no to będzie exit function tak naprawdę. Czy my coś przypisujemy do tego? Tak, tutaj przypisujemy true, więc musimy też to sobie tutaj przypisać. No i dalej właściwie te trzy rzeczy też musimy sobie tutaj przypisać. Czyli ja może to zrobię inaczej, żebyśmy w ten sposób tego nie przypisywali, tylko po prostu osobno, bo teraz jakby kopiujemy kod. Nie chcemy kopiować kodu, ale na razie sobie admin login to login, password full name, czyli nie login potrzebujemy. Full name to jest trzecia rzecz. No i jeszcze tej roli nigdzie tutaj nie przypisuję, więc to też byśmy musieli załatwić. Więc to też sobie załatwimy. Właściwie tu to exit function może być, niepotrzebnie je usunąłem, bo będzie to działać tak, że najpierw sprawdzimy, czy są poprawne dane administratora. Jeżeli są prawdziwe, to nie musimy już iść dalej, więc to jest jakby troszkę optymalizacja. Dopiero jeżeli nie są prawdziwe, czyli nie wyjdziemy z funkcji, będziemy tą całą tablicę sprawdzać. No ona ma 30 wierszy, to 23. To jakby nie jest to dużym problemem, jeśli chodzi o wydajność, no ale uczmy się tam gdzieś mniej więcej <laughs> chociaż dobrych praktyk, żeby nie wykonywać kodu, który niepotrzebny jest. No i co? I active tą rolę sobie zapiszemy. Tej roli widzę tutaj nigdzie nie mam, więc wrócimy sobie do configa. Gdzieś tutaj powinny być zmienne. Jest login, jest full name, no i zrobimy sobie active user i zrobimy sobie role jako rola w systemie. Skopiuję sobie nazwę zmiennej, przejdę tutaj do naszej funkcji.
No i w tym miejscu zrobimy równa się i w tym miejscu zrobimy równa się, no i tutaj rola jest w czwartym, więc robimy 4. A tutaj no musimy jakoś to też rozróżnić, więc ja bym ogólnie i tak dodał dwie zmienne na rolę. Niech one sobie będą stałe. Tutaj je sobie dodamy i zrobimy sobie admin role name i standard user role name. Dodam podkreślniki i standard, ok. Bez literówek. No i tu zrobimy ten administrator, a tutaj standardowy. Standardowy. No i to powinno być to samo, co jest w tej kolumnie standardowy, a może sobie skopiuję dla bezpieczeństwa. Czy tam żadnych literówek nie mam, nie ma żadnych spacji. No ufam temu sprawdzeniu poprawności danych, który jest tutaj. Nie będę tego w żaden sposób dalej walidował, no ale trzeba pamiętać, że jeżeli dodałbym nową rolę, czy zmieniłbym sprawdzenie poprawności danych w tym miejscu, no to wtedy gubimy jakby to połączenie, bo to połączenie jest na sztywno wpisane, nie jest w żaden sposób zakodowane, więc tak właściwie no to powinniśmy to zrobić, żeby te nazwy z tymi były połączone, ale nie będę teraz się no tego robił, uznaję, że to w tym projekcie jest niepotrzebne. Jeżeli byłby to jakiś poważniejszy projekt, to pewnie, znaczy tak byłoby trzeba zrobić, ale na razie to zostawię. Standardowy administrator, więc zobaczymy, jak to wykorzystamy, no bo jeżeli logujemy administratora, to ja chcę, żeby on miał admin role name. A jeżeli standardowego, no to właściwie no, skopiuję stąd, już tego nie muszę używać, po prostu później w walidacjach do tych nazw się będę odnosił, tylko i wyłącznie po to, żeby nie musieć się odnosić do stringa, bo jeżeli będę chciał zmienić w tym miejscu jednak tą nazwę, no to wystarczy, że ją zmienię w konfigu, a nie w 17 różnych miejscach w kodzie. Dobra, więc wydaje mi się, że na ten moment mielibyśmy to, no trzeba to przetestować. Ja zapiszę ten plik jako w ogóle nową wersję. Dawno tego nie robiłem. No tu 2 tygodnie przerwy były. 1.8 jest zapisany. Jest zapisany. No to sprawdzimy sobie to logowanie. Ja wiem, że tutaj w tym miejscu o administrator. No i jeszcze sobie przypomnę, jak je wpisałem tester 123 i tester 2321.
A sobie dodam jeszcze tester 3 i resztę pozostawię puste. Zobaczymy, co się stanie po prostu. No i wywołuję sobie ten login. No i robimy tester. Raz, dwa, trzy. Zaloguj się. No, zalogowałem się, ale tutaj się administrator nie zmienił. Dlaczego? No musimy sobie to prześledzić. Aha, już wiem dlaczego, bo tutaj <laughs> nie zmieniłem tej nazwy, czyli to też musimy zmienić i to jest full name, to jest full name, nie admin, tylko active user. No więc jeszcze raz. Tester i raz, dwa, trzy. No jesteśmy Janem Nowakiem. Teraz jeszcze raz tester 2 i tam było 3, 2, 1 Jan Kowalski. No zróbmy ten tester 3. Właściwie tam chyba hasła nie uzupełniłem. Wrócę do tester raz, dwa, trzy, bo inaczej by mi się zamknął arkusz. No dobra, uzupełnimy tu hasło raz, dwa, trzy. Sprawdźmy, czy zadziała. Tester 4 to był swoją drogą i raz, dwa, trzy. No i nie mogę się wpisać. Podaje mi system komunikat, że wpisane dane są nieprawidłowe. No myślę, że to możemy zostawić, one są nieprawidłowe no z tego względu, że nie mamy nazwy użytkownika i roli, mimo że login i hasło wpisaliśmy poprawnie, no to ta walidacja, że wszystkie pola muszą być uzupełnione, działa. Wydaje mi się, że to wystarczy, czyli admin, admin, raz, dwa, trzy, zaloguję się. No i jest to ogarnięte, jeśli chodzi o tych użytkowników. Oczywiście, jeżeli usuniemy, to on zostanie usunięty, ale do tych operacji, gdzie był Jan Kowalski już uzupełniony, no to Jan Kowalski pozostanie. Więc tak to sobie zrobimy, będziemy go wpisywać na sztywno. No i na ten moment pozostaje jeszcze, jeśli chodzi o logowanie, kwestia no, użycia tych roli, bo one do czegoś tam będą służyć. Przede wszystkim chciałbym, żeby administrator mógł, tylko administrator mógł wchodzić do, nie wiem, czy całego panelu administratora, czy tylko do tych użytkowników. To sobie jeszcze zobaczymy, ale to jest jeszcze do zrobienia, bo moglibyśmy zablokować na przykład dostęp tylko do edycji użytkowników dla innych userów, albo zablokować dostęp do całego tego panelu administratora. W końcu on ma taką nazwę, więc może tak to zrobimy. Tu widzę, że mi się informacje jeszcze z użytkowników nie ukrywają.
To musimy je ukryć, formatuj format, właściwości i przenieść i zmieniaj. No i on się teraz będzie ukrywał, nie będzie tak jak przed chwilką. Ok, ok. No tu widzę, zrobiłem jedną małą niedoróbkę, z tego względu, że ta tabela zaczyna się od siódmego wiersza, ta też, a ta od ósmego dopiero. Więc to sobie poprawimy. I tu widzę, że jeżeli zrobimy, on mi tutaj jakoś koloruje z tego powodu, to też by można zabezpieczyć, ale to może się tym pobawimy na samym końcu. Czyli jeszcze tak, jeszcze podsumowując, z tego logowania pozostaje użycie tych ról, ale no to zrobimy w jakimś kolejnym etapie, może na samym końcu po prostu, żeby teraz nie przedłużać. Ja też już nie przedłużam.